Cześć, witam was serdecznie z tej strony Bubble Games i widać mnie w odcinku Agar kropka i o. W poprzednich odcinkach grałem w tą serię też i były odcinki informacyjne. Dzisiaj będzie dużo odcinków informacyjnych. O Jezu, jakie lagi. Jak już mówiłem w poprzednich odcinkach, Agar kropka i o to jest gra między symulatorami a grami takimi fajnymi. Pewnie nie słyszycie tego, co właśnie piszczy mojego komputera. O, właśnie widzicie. Przez to mi laguje pewnie. Zaraz wam to pokażę. Jeśli mnie nikt nie zryży chwilę. Mogliście wysłuchać chwilę właśnie. Bo akurat wentylator głośno chodzi. Ale niestety ustawiać e, mikrofon muszę, blisko muszę siedzieć, bo mikrofon mam źle ustawiony nadal. No cóż, dobra, gramy w Agar kropka i o. Gra kulki. Pożeramy mniejsze, zjadają nas większe, trzeba uciekać, trzeba uważać. Eee, o Jezu, hajsy, hajsy, znowu hajsy. Proszę, hajsy, same hajsy. Co oni z tymi hajsami, no? Mars, dzięki. O, właśnie widzieliście, zjadłem mniejszego gracza. O, Simonek. Chodź, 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 chodź. Mam cię. No dobra, zjedliśmy następnego. Prandota. Kasia? Nie mam. Prandota. O Jezu, kto tu jest? NASA. O fuck. Vera jakaś. Pimpex. Grace Hajs. No nie laguj no. Hajs mnie zeżarł. <laughs> Normalka hajsy rządzą prawie w tej grze. I Rezi Crew. Rezigiusz Crew. Też akurat w tej grze <clears throat> akurat popijam aqua wodę cytrynową, bo suszy mnie cały dzień. Jak już możecie słyszeć, lekki katar, no zawalony troszeczkę, jak to na zwierzaka, na człowieka, bo i tak ludzie pochodzą od zwierząt, od małp. Piotr Killer, Killer w dwóch. To film science fiction, kurwa. No zaraz zostanę przez Hitler. Jezu, sama wo... Hitler, no! Frajer jeden. Rządził Niemcami kiedyś, teraz też chce rządzić, kurde, grą. Uff. Jeszcze Putina by brakowało. Ale co tam będę o wojnach mówił?
Yy, kanał informacyjny, serie informacyjne będzie dość dużo, ale też będzie seria Agara, bo akurat gra jest bardzo fajna. Będzie dużo rzeczy mówionych, będzie fajna gra. Jeśli... Czekajcie, bo wam pokażę, a może i pokazywałem. Jeśli naciskamy spację w tej grze, to dzielimy swoją kulkę na mniejsze kulki, żeby zeżreć inne kulki, tak jak tu mamy Mars. Żeby go dogonić, to używamy spacji. Chodź, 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 malutki, chodź. <laughs> Właśnie użyłem spacji. I mamy dwie kulki teraz. O właśnie, jedną mi zeżarł, frajer. Za mną właśnie jakiś Tom lata. To piko koko. Yy, niektórzy pytają o Minecrafta, to już w informacyjnych odcinkach powiedziałem. Jak i co. Napoleon. Oh my god. Z. Zeżarł mnie. Dobra. Mogę czasami nie mówić nic, ale no, odcinki Agar kropka io to będą odcinki informacyjne, może z tego serię zrobię. Niektórzy chcą, babo, kiedy będzie Minecraft? Ja mówię, no kurka, no moje wymagania komputerowe, no to znowu hajs. No odczepcie się ode mnie, no. Co ja wam zrobiłem? No i znowu Wera. Weronika, idź mi stąd. Mówią mi, kiedy Minecraft? Ja mówię, no moje wymagania komputerowe są dość cienkie, żeby nagrywać mojego Minecrafta, którego mam, bo mam wersję serwerową, który jest U A. O fuck. Mam wersję serwerową taką, że mogę grać i single player, i wszystko się zapisuje, i multiplayer, i wszystko się zapisuje. W drugim albo w pierwszym odcinku już pokazywałem tą wersję, to możecie sobie zatrzymać odcinek, spisać i pobrać, bo tata Gimper albo Gimper, Kowalczyk, Justyna pewien. No i znowu Hitler, a ja go zaraz zeżrę normalnie chyba. Chodź tu. A spacji nie mogę użyć, bo jestem za mały. On by mnie zeżarł. Najlepiej właśnie w tej grze grać z boków, ale to właśnie te zielone bombki takie to są właśnie dziury, dzięki którym jeśli jesteśmy więksi, tak jak tu Charlie. No właśnie mnie znowu zjadł. Ja akurat w tej grze już gram czwarty odcinek w tą grę. I już mi się bardzo podoba. Mógłbym nagrać wam z tego dużą serię i dużo gadać. Ale też myślałem, żeby może jutro albo w poniedziałek nagrać wam wersję z kamerką, żebyście zobaczyli moją twarz. Bo niektórzy nie wiedzą, jak wyglądam, nie rozpoznają mnie. Na mieście to to normalka, rozpoznają mnie wszyscy. Jak to wie. Agar i org Z. Mm. Fuck. Czekaj, No, no, jestem lepszy. Z boku widzieć, o jest. Hajs obok mnie. No nie laguj mi no. Hajs Michael. Ktoś mi mówił jeszcze kiedy co do Minecrafta, no to mówię, że mam serię taką Minecraft serwerową, co mi wszystko zapisuje, że wyjdę i wszystko robi tak jak youtuberzy mają serwer i na serwerze jest aktywny przez dwadzieścia cztery godziny. No to jest akurat to samo, tylko że ja mam wersję single i multi, że mogę na multi grać i wszystko zapiszę i na singlu to samo. Wezmę nowy link, na przykład nową nazwę, tak jak Bubble Games teraz wpisałem i zobaczyłem, że muszę od nowa wszystko robić. No ale jak ma się game moda, to można. Bo ja akurat powiem wam, że Minecrafta na modach to mi trudno w ogóle jest teraz zainstalowanie modu, bo mam kilka modów przepatrzonych, żeby wygrać. Gladio, odczep się. Ukraina, jest, no. Um, no dobra, ja tak sobie pogram w to. I to będzie następny odcinek na dzisiaj wam powiem. Już czwarty. Zobaczę, jak mi dzisiaj w tym wrzucaniu pójdzie, czy mi się komp nie zgrzeje. Bo już jeden odcinek wam wrzuciłem. I wyszedł ładny. szesnaście i pięćdziesiąt parę sekund. Bo niektórzy mi mówią krótsze i lepsze. Może z głosem mnie pewnie nie słychać, bo mikrofon od, od twarzy mojej trochę daleko jest. A ja akurat mam taki fotel, że akurat nogi złożone w krzyżyk. I tak najczęściej lubię siedzieć. Chociaż na razie wam się nie pokażę, bo muszę jeszcze ten program Action, co mam do nagrywania. Tak, akurat nagrywam, nagrywam Actionem, renderuję Camtasią ósemką. Pobrałem sobie wersję próbną, bo akurat yy, skrakowałem, to mi nie działał stoper, bo mam także odlicza mi wersja próbna jeden dwadzieścia pięć jeden, to już jest inna wersja Action programu, którego ja uwielbiam do nagrywania. Znowu hajsy. Może gdzie jest Rezi? Rezi pewnie odpoczywa. Ja sobie właśnie obejrzę dzisiaj Reziego, zobaczę, czy może coś nagrał Hogatego, pozdrawiam, Reziego też. Miasto Iławę pozdrawiam, Galerię Jeziorak też, której często mi widać, chociaż niektórzy nie wiedzą, gdzie to jest. Iława Warmii i Mazury. Zapraszam do nas. Nasze miasto jest tak bardziej turystycznie niż ekologicznie. Ekologicznie też, bo akurat można spotkać ekologów ekologicznie, można to miasto akurat... Mam... Fuck, nie trafiłem. Dobra, już przełączę się na dwie, bo chociaż potem szybciej będę uciekał. Połącz się, połącz, zjedz go, zjedz go. Jest. Chyba połączę siły. No połącz się, no.
Tutuś. Chodź, Andrzej, Andrzej, chodź tu, Andrzej, Andrzej. Zjem go, dobra. Właśnie widzicie, mamy już cztery komórki. A, zaraz mi zeżre ktoś, pewnie. Odczep się ode mnie. Ktoś tu zakochany, bo widzę serduszko. Połącz się, połącz się, połącz się. O, teraz masz przerąbane. <laughs> Widzicie właśnie, Fuknasa, R, czyli Ziemia. Takie nazwy czasem są, że... O, Norwegia. Chodź, chodź. Andrzej. Pewnie Duda znowu. Jest Creeper z Minecrafta. Czasem mnie nazwy zadziwiają, wam powiem. O, mówię. O, padłem. Czasem nazwy mnie w Agarze właśnie zadziwiają. Poprawiam mikrofon, bo kurde, starocie cienko odbiera. Czekajcie, może ja sobie ustawię mikrofon jeszcze, tak żebyście mnie głośniej słyszeli z daleka. Mikser. No mam na dwadzieścia. Raz, dobra. Mikrofon ustawiony. Można grać w Agara. Jeśli by było mnie słychać niewyraźnie, na przykład teraz jest wyraźnie, dalej mnie słychać niewyraźnie, ale to komentarz, ja coś z tym zrobię i następne odcinki już przy ustawionym mikrofonie. Następne odcinki, czyli dzisiejsze informacyjne, co już nagrałem. Seria z Agara, to już będzie odcinek seryjny z Agara. Tamte będą informacyjne, takie seryjno-informacyjne, bo jest dużo informacji, dużo gadania, zaraz padnę. Jak to w Metinie. A właśnie, tu jest właśnie do gier, czy byście chcieli Metina dwójkę. Mam akurat trzydziesty pierwszy level, bo mam chyba wiadomość na Facebooku, ale wolę nie. Bo mam MyLanca i Facebooka włączonego cały czas. Dlatego właśnie czasu mam pod dostatkiem, więc mogę i wam nagrać, i wysłać. Akurat pogoda za oknem jest masakrycznie w kratkę. Słońce, chmury. Oglądałem właśnie pogodę, przepraszam. Oglądałem właśnie pogodę. O, kurwa, co mi się odbija. Oglądałem właśnie pogodę i ma być pogoda w kratkę, deszcz, chmury, słonecznie, a ma pogoda w kratkę, jak to na naszej ziemi. No niestety świata takiego nie ma, że o Jezu, utknąłem w pułapce hajsu. Mich... Michael. Na szóstym miejscu hajs. Jezu. Nie no, te hajsy są za dobre, no. O Jezu, jeszcze jeden hajs techno. Hajsy trzymają dużą wadę, kurde, w tej grze.
Ja tam nawet jako gracz początkowy Agar kropka i o to z każdym graczem mógłbym grać. Można grać samemu, można grać z kolegami na serwerze. Serwer, C T L W i chat. Aha. Spoko, zaraz zostanę zjedzony przez niego pewnie. Dziel się. Możesz z tego wziąć. No widzicie, żeby uciec, to można właśnie spacji używać. Żeby uciec, ale wtedy nam punkty Scotland. E, nie wiem, co to jest. Bo akurat z geografii nie jestem dość dobry. Bo akurat miałem niedawno egzaminy z geografii, z chemii na trzy ustny. Tak, pierwszy ustny z chemii, który zaliczyłem na trzy. To jest moja trójka z chemii, jedyna w życiu szkolnym. Zaraz mnie znowu zeżre. Odczep się, no! Wiking, chodź tu, zaraz cię zeżrę. O fuck, o fuck, o fuck, o fuck. Ktoś mi polecał grę, yy, jakąś grę na podobę Minecrafta, coś. trzy D Scotland, coś takiego. Polska mnie zżera, no. Własny kraj mi zżera. No to jest dziwne. Czasem mnie to wkurza. Ty będzie, jesteś z Polski, jeszcze cię kraj własny. Dobra, kochani, ja zrobię sobie dwie minutki przerwy. Nagram wam za chwilę następny odcinek. Nie będę się żegnał, bo widzimy się za dwie minutki. No.